Halo?
No cześć, Maciuś. Teraz to możesz sobie już wziąć tego Passata.
Okej. Siema, witam Was w drugim odcinku, gdzie zaczynamy budować Passata. Witam Was w drugim odcinku serii Projekt Passat teściowej. Dzisiaj będzie trochę technicznie. Passat w pierwszym odcinku nie miał lekko. To i tak najłatwiejsze wyzwania, jakie mu zaplanowaliśmy. Będzie tylko gorzej. Zaczynamy od podniesienia i oględzin paszczura po ostatnich szaleństwach. Jest dużo piachu. Dużo piasku. <laughs> Ciągle się z niego sypie. Przetrwały nawet osłony przegubu. Skrzynia w miarę sucha. No, z turbinki coś już delikatnie zaczyna sączyć. I chyba z pokrywy. Ale to Passaty tak mają. <laughs> I tak B5 nie zajedziecie. Jest okej. Chłodniczka klimy fajnie zabita ziemią. A najlepsze jest to, że klima nadal działa. Tutaj mamy coś rozwalone. Prawdopodobnie łożysko, zaraz to zweryfikuję. Ale ogólnie jest cały. Nadal potwierdzamy tezę, że to jest auto niezniszczalne. Naszym celem jest zrobienie liftu minimum 2 cali, z czego mam apetyt na 3 i pewnie na tym się skończy. Zaczniemy chyba sobie od przedniego zawieszenia. Postaram się je opuścić, zobaczę, czy po odpuszczeniu górnego mocowania, górnego kielicha całego, koło jeszcze nam ucieknie w dół, czy już będzie nam klinowało. Taka ciekawostka, żeby bezpiecznie skręcać tym samochodem, odwrócę końcówkę drążka kierowniczego, żeby zachować po podniesieniu jej w miarę jakiś tam dobry kąt. <laughs> Wygląda to strasznie. Oczywiście klasycznie tak, nie demontuję się zawieszenia, ale ja potrzebuję zrobić tylko przymiarkę. Koncepcja delikatnie się zmieniła, jednak zrzuciłem górne mocowanie z górnymi wahaczami. Wpadłem na pomysł, jak to szybko można sprawdzić, który wariant podniesienia będzie lepszy, żeby póki co utokarza nie generować już kosztów. Zaraz znajdę stare łożysko, 2 cm jeszcze wyższe i na sztukę włożę zawieszenie. Puścimy samochód i <laughs> zobaczymy, jak to wygląda. Będzie fajnie. No jednak nie będzie.
Nie może być jednak dystans zrobiony pomiędzy amortyzatorem a mocowaniami górnego wahacza, ze względu na to, że przy maksymalnym wysuwie, a Passatem będziemy skakać, no jakby inaczej, cała zwrotnica będzie uderzała nam o amortyzator, a dokładniej o mocowanie dolne sprężyny. W teorii mógłbym troszeczkę to podciąć, ale po co kombinować, jak można podłożyć lift gdzie indziej. W terenówce to nie jest hardkorowy lift, ale w Passacie już tak. Haczy nam w tym miejscu. To musimy zmienić. Zaczynam działać dalej. Jednak nie byłbym sobą, gdybym chociaż nie sprawdził, jak on stanie na kołach, jak to będzie wyglądać. Ale kocny! 46,5, wtedy 46,5 on miał na wysuniętym zawieszeniu. A teraz to jest jego nominalna pozycja dla porównania. Z drugiej jest 42,5. Czyli 4 centy ładnie podniosły go. Brakuje mi już troszeczkę nerwów do tego liftu. Ciągle jest problem z haczącą o sanki półośką. Teraz postaram się po raz kolejny zmienić koncepcję. I chyba faktycznie skończy się na tym, że w sankach wytnę kawałek blachy i obspawam to niżej, bo nie chcę go podnosić tylko 4 cm, bo obliczyłem, że tyle byłoby możliwe bez większej przeróbki. No ale 4 centy, no to jest gdzieś tyle? To nie po naszemu. Musi być to 6 cm minimum. Także teraz się trochę odprężę, demontując błotnik, bo nie mogę doczekać się też przyłożenia koła. Nie mogłem powstrzymać się przed przełożeniem tej opony na koło Passata. I powiem wam, że no nie wchodzi. Ale to niemal, że byłem pewien, że będziemy mieli problemy takie delikatne. Bo tutaj umówmy się, wycinamy kawałek i wchodzi, podcinamy zderzaczek i też jest pięknie. Ja pierdolę, to wygląda, muszę wam pokazać. Ale to będzie potwór z Loch Ness. Jak pewnie wiecie, w terenówkach niezbędna jest osłona silnika i skrzyni biegów. Od naszego partnera dostaliśmy stalową osłonę silnika i skrzyni o grubości 2 mm.
Po testach wrzucimy pełną relację z jej wytrzymałości, ale już teraz patrząc na jej wykonanie wiem, że będzie pancerna. Jeżeli Wy też taką chcecie, wbijajcie na stronę www.oslonypareto.pl, gdzie znajdziecie osłony do ponad 900 modeli samochodów. Plan chyba się już setny raz zmienia. Na początku miały być felgi aluminiowe, te, które oryginalnie były na Passacie, z dystansem 5 cm. Zacząłem to mierzyć, plan się zmienił. Znalazłem felgi od Jeepa, co prawda z innym rozstawem, bo 5 na 114. Miałem do tego założyć śruby pływające, które ten delikatnie rozstaw mogą nam zmienić. I okej, już byłem w zasadzie w fazie zamawiania. I pojawił się kolejny plan, odwrócenie stalówek. Znalazłem stalówki 7-calowe, o szerokości 7 cali. Biorę się zaraz do roboty. Już nawet zrobiłem sobie próbną felgę, zobaczyć, czy to w ogóle da radę i czy nie będą jakoś strasznie biły po moich modyfikacjach, chociaż wiem, że dużo osób to robi i jest to popularne rozwiązanie i to do driftu, jak z poszerzeniem, czy też nawet właśnie w samurajach gdzieś te felgi odwraca, ale wyrwałem felgi. Felga stalowa nie jest obspawana dookoła, tylko w kilku punktach. Raz w czterech miejscach jest spaw. Wystarczy ładnie to odciąć w tym miejscu. Zalać trochę wudekiem z dwóch stron, żeby był jakiś poślizg. Wybijamy środki, odwracamy, wrzucamy na maszynę, sprawdzamy, czy nie biją. Ja robię migomatem tylko punktowy spaw, żeby to się trzymało i dojechało bezpiecznie do naszego zaufanego spawacza, który już to fajnie obspawa tigiem i będzie to mocne. Stabilizator nie jest nam potrzebny. I to tak kompletnie. Co ma nam stabilizować? Teren? <laughs> A w zasadzie widzę, że on może mi teraz nawet delikatnie prężyć i przeszkadzać. Będzie bardziej niezależne zawieszenie. Analizując działanie stabilizatora, powinno wyjść to na plus w terenie. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Masa wrogiem przyspieszenia. <laughs> Czy wy też widzicie tu później wyciągarkę? Bo ja już ją widzę. Dzisiaj bardzo ważny dzień, dlatego że zamierzam opuścić Passata na koła i w końcu zobaczyć, jak to wszystko wyjdzie. Do tej pory były przymiarki osi pojedynczo. Najpierw był przód, później był tył, później znowu był przód. Ale nigdy to nie stało na kołach, także miało faktycznie stać na oponach, które już zaplanowaliśmy, że będzie stało. Więc z tej okazji przedstawię Wam w ogóle, co zrobiłem, żeby podnieść to auto. De facto o 8 cm, czyli takie 3 cale z małym plusikiem. Zobaczcie sobie, w jaki sposób zostanie to podniesione, na jakich częściach, budżetowo oczywiście.
I ciekawe, czy to wszystko w ogóle wytrzyma. Zaczniemy sobie może od przodu. Pierwsza rzecz, jaką zaplanowałem, to jest górne mocowanie amortyzatora i jednocześnie wahaczy górnych. Zostało podniesione o 2,5 cm. Żeby to wszystko miało ręce i nogi i żeby auto mogło jeździć i nie trzeć, nie haczyć, nie szorować, musiałem wyciąć kawałek sanek. Sanki zostały przycięte, dodatkowo jest to obspawane, dołożone kawałki blachy. Musiałem troszeczkę wklepać podłużnicę. Amorek jest przedłużony z pręta z amortyzatora, dlatego że na początkowo myśleliśmy, że jest to w ogóle pręt, a to jest rurka grubościenna. Przejdźmy szybko do omówienia tylnej osi. Tutaj już są moje mody. W tym momencie są to nasadki na szybko pomajstrowane, bo chciałem sobie jakąś blokadę do przymiarki sprężyny zrobić. Jest zrobione z profila 8 na 120, 8 na 140, coś koło tego. Dodatkowo to też zrobiłem niewycentrowane na 100%, dlatego że belkę opuszczam trochę niżej, belka działa na podobnej zasadzie, mocowanie jest pod kątem, więc tą belkę delikatnie wysuwamy do tyłu, żeby pod dobrym kątem wszystko pracowało. No, ja o centymetr co prawda tylko to przesunąłem, żeby to też było twarde, no ale wiecie, centymetr do centymetra i będzie fajnie. Tuleję belki, ze starych tulei robię taki dystans i do tego skręcam tuleję. To już leci do budy. No i tutaj jeszcze nieskończone, ale przedłużenie amortyzatora. Też żeby nie dokładać sobie pracy, żeby nie giąć, nie spawać tutaj dookoła, bo kończyłem to wczoraj o 22, to po prostu delikatnie przyklepałem. To jest profil szóstka, grubościenny, 6x6, kwadracik. I co? I tutaj mamy już komplet, tak? To jest cały list, który ja sobie zaplanowałem. Mam nadzieję, że to wszystko będzie w miarę z głową działało. A, no i jeszcze no, coś fajnego, czyli fela. Felgi już są obspawane. Jedna felga wyszła z biciem 0,0, to byłem w szoku. A druga felga wyszła 0,5 gram. Także no, perfekto. Spoiler alert! Passat swoje pierwsze testy odbędzie na rajdzie terenowym. O tym więcej na końcu odcinka. Jest po 7, jest piątek, w niedzielę wyjeżdżamy na zawody. Ja nie lubię żreć na szybko, ale już dzisiaj wymiękłem, zajechałem do Żabki po drodze, bo wstałem po już 5:40, a wczoraj skończyłem 22. Życzcie mi powodzenia, a ja zaczynam działać. Mamy już koła wrzucone. Chciałem je pomalować, jeszcze zrobić, no ale już pewnie nie zdążę. Nawet nowy zacisk wleciał. I tarczuchy. No kozak, nie? Tylko teraz mam zarypisty ręczny. Będzie jazda bokiem? Pod marketem? Pewnie, że będzie. No, ale tamten, tak jak podejrzewałem, się tak zblokował, zgrzał wszystko. I o dziwo wygięło tak tarczę, że to skakało. Nie wiem, jak ona się odkształciła, nawet już tego nie badałem, bo naprawdę ledwo z czasem się wyrobiłem. Co mi zostało? Zostało mi podciąć trochę tylny zderzak. Z przodu muszę podciąć błotniki. Myślę, że do tego poszerzenia też od mocowania nadkoli. No i zakładam nowe drążki. Oczywiście budżetowo, Jak cały ten projekt. No ale polatają chwilę. Miejmy nadzieję, że nie pękną. Już zadowolony, bo nareszcie na finiszu. Została tylko osłona, o której wam wspominałem. Patrzcie na tego potwora. Takiego Passata akceptuję. <laughs> Normalnie jaram się Passatem. Nie wiem, co się dzieje, ale... <laughs> Więc osłona założona. Nie no, zajebiście pasuje. Tak to można pracować. Passat po opuszczeniu. <laughs> Efekt jest przekozacki. Nie wiem, czy kamera to odda. Sztos! Jest sztos! Okej, pora na test drive! Passat wyszedł przekozacko, oby też tak jeździł. Mam nadzieję, że Wam również się podoba. W następnym odcinku nie oszczędzamy Passeratti i rzucamy go na głęboką wodę. Bierzemy udział w rajdzie terenowym dla WOŚP, który jedzie z Zielonej Góry do Gubina. Przed nami ponad 90 km lasami i polami. Pamiętajcie, sobota, godzina 18. Do zobaczenia.